Dzisiejsze zakupy. Ok, Laserdisc, Star Trek Generations, Polowanie na Czerwony Październik, Sean Connery, Alec Baldwin, co tam, Madame Butterfly, Xanadu, Laserdisc, Phil Collins, koncert na dwóch y, płytach Laserdisc, y, Pat Metheny, Jackson, znowuż Laserdisc, Thunderbirds in Outer Space, Staying Alive, coś tam, Human League, Mazowsze, Mazowsze, jak to się mówi, okładki chujowe płyty mintowej. To dotyczy tej płyty, bo okładka jest słabiutka, płyta jest mintowa. Johnny Cash, Billie Holiday, Natalie Cole, New Kids on the Block, Hits, największe przeboje z tego by wynikało. New Kids on the Block, pierwszy album. Rod Stewart, The Best, New Kids on the Block, Ari Astle, U B czterdzieści, Yazoo, Yazoo, John Vangelis, Alter That Image, Rick Astley, Steve Winwood i jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nie ma rewelacji, no ale zawsze coś tam jest, coś nowego. Coś, co się pojawi niebawem w sklepie.